Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu. Tłumaczyła Cecylia Niewiadomska. Rozdział 4. U księżniczki. Długo szła tak Gerda. W końcu zmęczyła się bardzo i usiadła znowu pod drzewem. Właśnie pierwszy śnieg pokrył ziemię i bose nożyny dziewczynki poczerwieniały z zimna. Wtem tuż przed nią stanęła duża, szara wrona. Popatrzyła na nią, pokręciła łebkiem, podleciała w prawo i w lewo i zawołała kra, kra. Znaczyło to: dzień dobry, kochana dziewczynko. Musisz być bardzo biedna, kiedy w takie zimno sama idziesz w świat szeroki. Gdzież ty idziesz, dziewczynko? Czego szukasz? Gerda zrozumiała, co chce powiedzieć wrona, i tak jej była wdzięczna za współczucie, tak się jej ciepło zrobiła w serduszku, że natychmiast opowiedziała jej całą historię i spytała zarazem, czy nic nie wie o Kaju. Wrona kręciła łebkiem w zamyśleniu, podlatywała na prawo i lewo i powtarzała jak gdyby do siebie: a może, a być może, a kto wie, kra, kto wie, kto wie. Widziałaś go? Zawołała uszczęśliwiona Gerda i zaczęła całować i ściskać wronę tak gwałtownie, że o mało jej nie udusiła. Kra, spokojnie, spokojnie, powtarzała wrona. Powiedziałam, kto wie. Może, może, kra. Ale on dawno zapomniał o tobie, kra. I przy tym tak mi trudno mówić twoim językiem. Co innego, gdybyś mogła rozmawiać ze mną po wroniemu, kra. Wtedy bym ci dokładnie opowiedziała wszystko. Ach, nie umiem, z żalem szepnęła Gerda. Babka umiała dobrze, ale się nie nauczyłam. Czemuż się nie nauczyłam? Kra, kra, nic nie szkodzi, rzekła wrona. I tak się rozumiemy. Będę mówiła, jak potrafię, kra. I zaczęła opowiadać. W tym państwie, gdzie jesteśmy, kra, rządzi bardzo mądra, bardzo mądra księżniczka. Razu jednego przyszło jej do głowy, aby sobie wybrać męża, kra. Ale chciała takiego męża, który by umiał odpowiadać na wszystkie jej pytania, a nie nudnego mruka, co się odzywać nie umie i tylko udaje pana, kra.
Gdy powiedziała o tym swoim damom dworu, ucieszyły się wszystkie i wychwalały ją za ten mądry pomysł. Wtedy kra ogłoszono w gazetach kra, że każdy młodzieniec, który pragnie się ożenić z księżniczką, może przyjść do pałacu, a jeśli potrafi odpowiedzieć na jej pytania, może zostać jej mężem, kra, kra. Oj, kra, żebyś wiedziała, co się wtedy działo. Jakie tłumy cisnęły się do zamku. Ale cóż, nikomu jakoś się nie wiodło. Na ulicy wszyscy rozmawiali głośno, kłócili się, krzyczeli kra, obracali językami, jakby mieli za to obiecaną nagrodę. Ale ktokolwiek minął zamkowe podwórze, zobaczył straż wspaniałą, postrojoną służbę, wielką tronową salę kra i piękną księżniczkę. Zapominał języka w gębie, stawał jak słup niemy i zamiast odpowiedzi powtarzał pytania księżniczki. To naturalnie było bardzo trudne i nudne, kra, więc żadnego wybrać nie chciała. A Kaj? Przerwała nieśmiała Gerda. Otóż właśnie, moja kochana. 2 dni tak upłynęły, aż trzeciego przyszedł pieszo chłopczyk z ogorzałą twarzyczką, długimi włosami, bardzo biednie ubrany. To Kaj! Zawołała klaszcząc w ręce Gerda. Na plecach miał tornister, ciągnęła dalej wrona. Ach, nie, to były pewno jego sanki. Właśnie z sankami zginął. Ha, może sanki, zgodziła się wrona. Dobrze się nie przyglądałam. Poszedł śmiało ku schodom, a gdy zobaczył strażę, spojrzał zdziwiony i zaraz powiedział: to musi być okropnie nudno tak stać tu ciągle. Następnie wszedł do sali. Buty jego skrzypiały strasznie, ale widać było, że sobie z tego nic nie robi. O, to z pewnością Kaj, krzyknęła Gerda. Właśnie miał skrzypiące buty, jeszcze nowe, które mu babka kupiła. Bardzo być może, powiedziała wrona.
Szedł do samej księżniczki i nie smieszał się wcale, chociaż ogromna sala pełna była dworzan, urzędników i dygnitarzy. Każdemu umiał odpowiedzieć, no i dostał księżniczkę, kra. To z pewnością Kaj, rzekła uszczęśliwiona Gerda. On był zawsze ogromnie mądry, umiał liczyć na pamięć nawet z ułamkami. O, zaprowadź mnie do pałacu. Ach, zakrakała wrona. Łatwo to powiedzieć. Przecież takiej obdartej i bosej dziewczynki nie wpuszczą do królewskiego pałacu. Powiedz tylko Kajowi, że tu jestem, a sam przyjdzie po mnie natychmiast. Zaczekaj tu przy płocie, rzekła wrona i poleciała do pałacu. Ciemno już było, kiedy powróciła. To wszystko na nic, rzekła. Boso cię tu nie wpuszczą. Straż i lokaje bardzo zważają na nogi. Ale nie płacz, kra, kra. Poradzimy jakoś na to. Mam w pałacu krewnego, który jest w wielkich łaskach u księżniczki i zna wszystkie zakątki jak swoje własne gniazdo. On otworzy ci małą furtkę i ukrytymi schodami zaprowadzi prosto do sypialni księstwa. O, moja droga wrono, cicho szepnęła Gerda, idąc do zamku długą, cienistą aleją, w której liście spadały z drzew jak krople deszczu. A kiedy w zamku pogaszono światła, weszły przez małą furtkę, tylko przymkniętą z lekka. Serce Gerdy uderzało mocno z niepokoju i szczęścia. Czasem zdawało jej się, że robi coś złego, ale chciała się tylko przekonać, czy to naprawdę Kaj. Chyba nie rozgniewa się na nią, ale będzie szczęśliwy, że aż tutaj do niego przyszła, że opowie mu o rodzicach. Na koniec weszła z wroną na małe boczne schodki. Na szafie w korytarzu stała nocna lampa, a na pierwszych schodach krewny wrony, kruk czarnopióry. Gerda ukłoniła mu się, jak umiała. Kruk uważnie popatrzył na nią i odezwał się wreszcie. Pójdę naprzód, a wy za mną. Droga prosta i nikogo na niej nie spotkamy. A mnie się zdaje, że ktoś za nami idzie, powiedziała Gerda i obejrzała się z trwogą. W istocie przesunęło się coś szybko po ścianie, jak gdyby cienie jeźdźców, psów i koni.
To sny o polowaniu śpieszą do księcia pana i księżniczki, uspokoił ją kruk natychmiast. Mijali szereg przepysznych pokoi, których ściany obite były czerwonym, błękitnym lub żółtym atłasem. Sztuczne kwiaty pokrywały je wieńcami, wszędzie lśniły kosztowne sprzęty i klejnoty. Wreszcie stanęli w królewskiej sypialni. Tu sufit przypominał piękną koronę, palmy o wspaniałych, szklanych liściach, a na środku, na grubej łodydze ze złota wisiały dwa łóżeczka w kształcie lilii. Jedno białe, gdzie spoczywała księżniczka, drugie purpurowe, gdzie może Kaj spał. Gerda pochyliła się nad nim ciekawie i zobaczyła jego opaloną szyję. Ucieszona krzyknęła głośno, sny natychmiast pomknęły wzdłuż ściany z pokoju, a książę się obudził. Podniósł głowę i... To nie był Kaj. Z drugiej lilii wychyliła się główka księżniczki, która patrzyła także, co się stało. Gerda zaczęła płakać i opowiedziała wszystko od początku, nie zapominając o wielkiej przysłudze, jaką oddali jej kruk i wrona. Biedne dziecię, rzekła z litością księżniczka. Nie martw się, nie gniewamy się na ciebie ani na wronę, ani na kruka. Chcę nawet wynagrodzić ich za dobre serce. Odtąd mają prawo przebywania w zamku i otrzymają żywność z naszej kuchni, ale muszą nam przyrzec, że bez naszej wiedzy nie wprowadzą więcej nikogo do zamku. Książę oddał Gerdzie swoje własne łóżko i życzył, żeby w nim spała spokojnie, a zmęczona dziewczynka na wygodnej, ciepłej pościeli przytuliła znużoną główkę do poduszki, złożyła rączki i szepnęła tylko: O, jacyś dobrzy ludzie i zwierzęta. I w tej chwili zasnęła. Nazajutrz księżniczka dała jej prześliczną aksamitną suknię i prosiła bardzo, żeby na zawsze została w pałacu. Ale Gerda poprosiła tylko o wózek i konika, a także o parę bucików, gdyż musiała wędrować dalej i szukać Kaja po szerokim świecie. Więc dostała ciepłe ubranie, buciki i mufkę. A gdy się posiliła, stanęła przed bramą śliczną złocona kareta, zaprzężona w pięknego konia. Woźnica i lokaj mieli złote korony na liberii. Sam książę i księżniczka umieścili ją w karecie i żegnali, życząc wszystkiego dobrego. A Gerda płakała i dobra wrona także. Usiadła obok dziewczynki w karecie i odprowadziła ją prawie 3 mile.
Dalej bała się jechać, więc sfrunęła na gałąź wysokiego drzewa i trzepotała skrzydłami tak długo, póki mogła dojrzeć złocistą karetę błyszczącą w promieniach słońca. Gerda jechała dalej sama jedna. Lecz się nie obawiała głodu ani zimna, gdyż kareta zaopatrzona była w żywność. Stały w niej kosze ciastek, pierników, owoców. Dzielny konik biegł szybko, więc myślała sobie, że chyba teraz musi znaleźć, musi znaleźć.